Ta najbardziej prawa strona, Konfederacja i przyjaciele. Ostatnio mam wrażenie, że pewnie też tak macie, chyba nie tylko ja. Otóż ostatnio mam wrażenie, że ilekroć czytam o tamtej stronie, to głównie są to teksty o tym, że czegoś nie złożono, coś źle złożono, nie w tym okienku, nie w tym terminie, po terminie, przepadła subwencja, gdzieś niezgodność, gdzieś brak, ktoś listu nie wysłał, gdzieś zaniedbania. Albo jak teraz, w ogóle przepadła nie subwencja, tylko cała partia, no bo wykreślono partię Nowa Nadzieja, bo ktoś czegoś oczywiście zapomniał złożyć lub złożył źle. Czułbym się bardziej komfortowo z myślą, że środowisko, które wyrywa się do zarządzania i całkowitego reformowania państwa, ogarnia cokolwiek. Że wy chociaż te znaczki umiecie nakleić we właściwym miejscu i we właściwym czasie i potem to wrzucić do skrzynki. Był kiedyś taki wiersz. Jasiu, a wrzuciłeś ten list do skrzynki? No i właśnie <laughs> oni, ci konfederaci to są tacy, tak, tak, wrzuciłem, wrzuciłem. No i potem pamiętacie ten wierszyk? Tam było, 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 że na końcu, oj ty kłamczuszku, ja ci nie dałam żadnego listu do wysłania. <laughs> To mi się przypomniało nagle.